Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem oczywiście Radojones. No i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam tanie oraz ładne skiny w CS:GO. Wybraną tutaj kwotą maksymalną będzie 10 zł. Niektóre skiny może tam o parę groszy będą droższe, no ale też niektóre te skiny będą naprawdę bardzo warte uwagi. Oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takiej serii, ponieważ tak będzie ta seria, będę nagrywać z tego następne odcinki, przynajmniej spróbuję, które będą pojawiały się może dosyć często, zobaczymy. Zapraszam oczywiście na mojego Discorda, ponieważ tam możecie dowiadywać się o nowych filmach wcześniej i to nawet tydzień czy 2 tygodnie wcześniej przed publikacją takiego filmu, więc naprawdę bardzo polecam wbić tam. Możecie ze mną pogadać, nawet pograć, na spokojnie możecie pograć, chociaż też nie oczekujcie ode mnie jakiegoś wysokich umiejętności w graniu. Przecież jestem zwykłym Silverem 1. <laughs> No i ogólnie możecie też tam poczatować, popisać. Wspomnę jeszcze jedno, że serwer, na którym to nagrywałem, jest to Broskins i tam macie naprawdę bardzo fajny ten wybór, że możecie sobie robić crafty, naklejek, jak te skiny w grze wyglądają. Tak, ale problem tego serwera jest taki, że te skiny są bardzo niskiej rozdzielczości, więc przepraszam, że te skiny będą w bardzo niskiej rozdzielczości, no ale to już nie moja wina, co? Ja oczywiście już nie przedłużam tego wstępu i zapraszam do oglądania. No dobra, także pierwszym tutaj skinem, od którego zaczniemy, będzie, uwaga, skin, który no nawet w połowie tego progu tego filmu nie jest, czyli SG553 Aviator, prosto z fabryki. Skin naprawdę tani oraz moim zdaniem bardzo niedoceniany. Wygląda on świetnie, jest bardzo szczegółowy, detaliczny oraz gdy włączacie scope'a, to macie żółte obramówki, co wygląda naprawdę bardzo fajnie. No i szkoda, że na przykład takiego detalu nie ma w augu, bo wiadomo, że w AWP czy tam w skaucie, czy w autosnajperkach czegoś takiego by nie dało rady zrobić, no ale fajnie, jakby też to coś takiego dodali do auga. No dobra, także tutaj drugim skinem będzie skin do uspa, jakim jest kora mózgowa, czy tam po angielsku Cortex. Jest to skin, który w sumie przedstawia nam taką czaszkę, z której mózgu, jakby, bo to jest kora mózgowa, jakby strzał leci chyba do mózgu i takie coś tutaj jest, no nie wiem, jak to można opisać, ale skin ten prezentuje się mega ładnie i można powiedzieć, że jest on dosyć podobny do skina Kill Confirm, który ma też bardzo podobne założenie. Także jak dla mnie Cortex jest jak najbardziej warty swojej uwagi.
i swojej ceny. I mimo tego stanu Battle Scarred nie jest on jakoś mega mocno obdrapany, żeby, nie wiem, ten skin był paskudny, czy co tam było z nim nie tak. No dobrze, także już trzecim skinem będzie skin do AWP, jakim jest Phobos. Jak widzicie, jest to taki bardzo futurystyczny skin, który sprawia wrażenie takiego trochę trójwymiarowego i bardzo w grze się ten skin błyszczy. No i w sumie jeśli chodzi o stan, tutaj będzie field tested i nie widać jakoś bardzo tych obdrapań żadnych, więc jak najbardziej można oszczędzić i kupić sobie ten stan field tested. No dodatek, jak widzicie na tym skopie, który jest ogólnie bardzo fajny i dopracowany, można nakleić bardzo fajną naklejkę. W tym przypadku ja tutaj nakleiłem Hadesa z ENCE z Antwerpii 2022. No dobra, także tutaj następnym skinem będzie skin do Teka, tym razem Lawina, który jest moim zdaniem bardzo ładnym skinem. No, jeśli chodzi o tanie skiny do Teka, jak dla mnie, z tego co tutaj patrzę, dosłownie żaden skin nie potrafi podjeżdżać, to może wtrysk paliwa, ale on jest kilka razy droższy od naszej Lawiny. A jak widzicie, w sumie też z tymi rękawicami naprawdę idealnie jak dla mnie pasuje. Jest to bardzo ładny skin, który sam używam. Stan tutaj to well worn, ponieważ jak dla mnie ten skin ładnie wygląda nawet po ciężkich walkach, więc nie ma co nawet przepłacać za jakiś lepszy stan, ponieważ i tak w każdym stanie ten skin nie będzie jakoś mocno zdrapany, ale na tym po ciężkich walkach widać tam lekkie zdrapanie, ale jak kupić te mocne zużycie, to wygląda już naprawdę czysto i ładnie. No dobra, tak następnym skinem będzie bardzo lubiany przez nas wszystkich Scar 20 Grotto. Nie oszukujmy się, ten skin po prostu wygląda bardzo fajnie, bardzo się fajnie błyszczy, jest on taki fajny, taki niebieski, z tymi rękawicami, które teraz właściwie macie na ekranie. Jak dla mnie pasuje on bardzo ładnie. No i się nie dziwię, że większość osób, jak ma skina do Skara, to jest to Grotto. Wiadomo, Grotto górą. Nigdy nie wprowadzą lepszego skina niż Grotto do Skara. I w sumie dobrze, bo za niską cenę mamy naprawdę bardzo ładnego skina. Następnym skinem będzie FAMAS ZX Spectron, który będzie tutaj w stanie po ciężkich walkach. Mimo tego stanu jest on w ogóle niezdrapany. Jest to bardzo fajny skin, czarny, z czerwonym. Jeszcze przy okazji mamy trochę takiego kolorowego. Jak dla mnie najlepszy skin do Famasa. Naprawdę jest świetny i taki tani. No dobra, także następnym tutaj skinem będzie P250 skrzydłowy, który, uwaga, jest w stanie po ciężkich walkach. Czy jeśli widzicie na nim obdrapanie, no to nie wiem. Obdrapanie jedynie gdzie widziałem, to jest na przodzie, gdy i tak w sumie go nie widzimy. Mam taką czaszkę oraz ten skrzydła, które wyglądają świetnie. Naprawdę jest to bardzo detaliczny oraz bardzo ładny skin.
No dobrze, także następnym tutaj skinem będzie skin tym razem do M4A4, którym będzie Zły Daimyo. I będzie on w stanie po testach bojowych i w waszym przypadku nie będzie on prawdopodobnie zdrapany. W moim przypadku jest, ponieważ jest to jeden z najbardziej zdrapanych stanów Field Tested. Praktycznie jest to już stan mocne zużycie. Podczas gdy kupowałem tą M-kę, to wcześniej sobie zobaczyłem, jak wygląda po testach bojowych, później kupiłem, ale kupiłem M-kę, która była strasznie zdrapana. Nawet nie zwracałem uwagi na to, więc zrobiłem ogromny błąd, ale w waszym przypadku prawdopodobnie takich zauważalnych zadrapań nie będzie. Jest to skin, który ma trochę tego czarnego, czerwonego. Też w sumie jest taki skin do 5-7, czyli brutalny Daimyo. On się o tyle różni, że jest fioletowo-czarny. Tutaj mamy czarno-czerwonego, więc no, jak dla mnie bardzo fajny, tani skin do M-ki. Skinem będzie AUG Wilk Polarny. Jest to taki skin biało-szary na takim niebieskim tle. Wydaje mi się on naprawdę spoko i tak patrząc na inne skiny do AUGa, to dosłownie nie ma żadnego lepszego, przynajmniej moim zdaniem. No dobra, także następnym, już dziesiątym, czyli ostatnim skinem w tym odcinku będzie MP7 Krwawy Sport. Jest to ten sam skin, którego możemy, jest na przykład na Kałachu czy na Skarze 20. I w sumie się nie dziwię, bo jest to naprawdę bardzo fajny skin. Tutaj wezmę pod uwagę stan Field Tested, ponieważ stan Battle Scarred jest znacznie ciemniejszy. I to nie jest że takie leciutko ciemniejsze, że skin jest dalej ładny, tylko dla mnie już jest no niezbyt ładny, jak jest taki ciemny. Na dodatek też otrzymuje jakieś zdrapanie, więc i ciemnieje, i ma zdrapania, więc ja bym wziął tam po środku, czyli Field Tested. No dobra, także jeśli chodzi o ten odcinek, to na tyle. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i jeszcze raz muszę przypomnieć, zapraszam Was na mojego Discorda, ponieważ organizuję konkurs na Maka 10 uwięzione. Skin co prawda bardzo tani, ale wydaje mi się, że jak za tą cenę też naprawdę bardzo ładny. I będzie on też prawdopodobnie w tej serii. Także co? Żegnam się z Wami, pozdrawiam Was. Nara.